Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a więc ładna pogoda, ciepło jest, tylko wiecznie, lekko. A więc zapraszam na ten cmentarz, który był wtedy remontowany, dzisiaj jest chyba wyremontowany. Cmentarz wojskowy numer osiemdziesiąt Sękowa, okręg trzeci Gorlice, pochowanych czterysta sześćdziesiąt osiem żołnierzy armii austro-węgierskiej, trzysta siedemdziesiąt osiem żołnierzy armii niemieckiej, czyli pruskiej, trzysta sześćdziesiąt żołnierzy armii rosyjskiej, osiemdziesiąt pięć mogił zbiorowych, dwadzieścia trzy pojedyncze. Cmentarz projektował Hans Meyer. Chwała poległym. I oczywiście ten cmentarz oczywiście. I tu jest też ta nowa tablica umieszczona. To samo pewnie pisze. A więc skoro wyremontowali, to około dwa miesiące temu skończyli. Dzisiaj mam czas, więc oczywiście to nagram. Bo wtedy był w remoncie, wszystko było wywalone do góry nogami i tak dalej, rozkopane. A dzisiaj jest już skończony, zupełnie inaczej wygląda dzisiaj. Z jednej strony będę kręcił, bo jest czas, a z drugiej później w la-, lato to będzie trawa na miesiąc, na jeden metr wysoka. A więc zapraszam. Trochę się ten cmentarz, cmentarz różni, bo trochę inne były mo-, mogiły. Ciekaw, czy fotografie tu też będą. Czyli tutaj też będzie ty-, około tysiąc sto żołnierzy, może trochę mniej, niewiele mniejszy niż Łużna objętościowo. sto dwudziestka trójka pustki. Są dwa cmentarze w Sękowej. Właściwie tak. I oba są duże. siedemdziesiątka ósemka jest Ropicy Górnej. A więc może mi zejdzie, nie wiem ile. dwadzieścia minut, bo to jest dosyć duży krzyż. Tak wygląda. Dzisiaj jest piękny dzień słoneczny, tak by była wiosna. Tak, oczywiście. To pokażę trzydziestego w sobotę, żeby tam już materiały na dzisiaj umieściłem, więc dzisiaj jedynie sobie ponagrywam i zamiast to będzie to i krzyż taki. I jeszcze to, żeby nie tego. Tu chyba dziewięciu żołnierzy. Nie, jeden, przepraszam. To jest Rosjanin, bo to są rosyjskie mogiły, a raczej mogiły. Tu z tej strony tak wygląda, okolica widać. To jeszcze może.
A więc będę miał z głowy. Dzisiaj będzie po remoncie tak zwany cmentarz tysiąc dziewięćset piętnasty. Tak wyglądali polegli, później druga wojna światowa, koncentracjonslager, inne tego, a trzecia to to wszystko, co się dzieje od roku dwudziestego, to trzeba powiedzieć. To już będzie ich ostatnia wojna. Albo wszystko stracą, co mi się wydaje, i przegrają, albo zrobią wersję horroru. Nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. I teraz trzeba będzie jeszcze jedno. Wieczne odpoczywanie racz dać, Panie, światłość wiekuista niech świeci na wieki wieków. Amen. Teraz kolejne groby tam są, to chyba trzeba będzie włączyć stop klatkę. Teraz tutaj dwa takie wejścia, później pokażę od strony chyba północnej. To jest i postoi sobie sto lat, czy tam ile. W wielu wypadkach przedtem, co kręciłem pierwszy raz tutaj, to były oczywiście bardziej widoczne, tak mi się wydaje. Też ja już nie będę czytał, sobie zatrzymacie, przeczytacie i tak dalej. Znicze się znajdują, jeden, dwa, trochę dalej też będą. To są pewnie mogiły zbiorowe. Tu też jest. I po tej stronie ostatni, później rząd drugi będzie w górę. Teraz już można pokazać. Przedtem to było parę minut pokazane i dobra jest. Też będzie. Sądzę, że to jest duży cmentarz, to będzie trudno mi powiedzieć ile, dwadzieścia minut. I właśnie ta fotografia się tutaj okazała, pokazała. Wacław Trap, Traplek, czyli tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty, dwudziesty drugi wrzesień, osiemnasty marzec tysiąc dziewięćset piętnasty rok, Polak, Słowak, albo właściwie Czech. Czyli ta fotografia była, a więc oni mu wszystko oznaczyli to i owo. Ma, miał trzydzieści parę lat, oczywiście Traplek.
I krzyż. Teraz już pauzy nie będę dawał. Oczywiście reszta tam leży. To już będzie tak na zakończenie i podsumowanie roku. Na razie będzie piękna pogoda i tak dalej. W przyszłości to też jeszcze pojeżdżę po innych cmentarzach. Ten miałem akurat stracony na poprzednim koncie. Teraz go drugi raz nagrywam, bo jest pięknie, ładnie odnowiony. To musiałem przyjść tutaj i to nagrać. Tu nawet i na tym cmentarzu kręciłem protokoły mędrców Syjonu i Talmud babiloński w opracowaniu księdza profesora doktora habilitowanego Stanisława Trzeciaka, przedwojennego księdza, który był ide- bardzo dobrym znawcą Talmudu. Zginął chyba w Powstaniu Warszawskim. tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, to trzeba dodać. Tu jest po, e, schody, o tak się wychodzi. I tu trochę więcej jest, to ja sądzę, że to potrwa. Tylko dlatego, bo jeżeli będzie niepodpisany, to oczywiście to było nawet i możliwe, że pół godziny zejdzie. Teraz y, trzeba korzystać, póki jest w cudzysłowie wyremontowany z powodu, że trawy nie ma. Tylko dlatego. Teraz już zrobiony został. Wiele to grobów nieznanych żołnierzy, to, to tysiąc, około sto żołnierzy. Tam na początku możecie sobie podawa-, po-, dodawać te wszystkie liczby, ile leży. Tu była oczywiście moja rodzina też mieszkała, to pamiętam, że na miejscowości Sękowa bardzo dużo leżało po, pozabijanych żołnierzy na tak zwanym pańskim polu i bardzo dużo ciał. Wtedy co była wojna, komo, komo ich terytorium, raczej terytorium, komo jej posiadłości obecnie, tam był, były linia okopów, wielu ludzi wysiedlano. To mówi otwarcie. To jest jeden z większych cmentarzy. Nieco mniejszy jest drugi w Sękowej, ale też jest dosyć spory. I później pokażę, żeby się nie wracać i tego. To jeszcze będzie z piętnaście minut minimum będę nagrywał.
I to jest tego, idziemy dalej. Tu jest taka alejka mniej więcej. Tu jest wejście. Tu było bardzo dużo drzew. To wszystko było wycięte. Chociaż niekoniecznie musieli wyciąg-, wycinać niektóre po-, z powodu, że one nie stanowiły oczywiście, nie stały na drodze, nie krzaczyły, za, robiły, że w gorszych warunkach ten cmentarz jest. I tu stoi już ponad tysiąc dziewięćset piętnaście, dwa tysiące już prawie dwadzieścia cztery, niedługo będzie sto dziesięć lat. Tu już są krzyże, to są austriacko-pruskie, czyli armia austriacka, cesarsko-królewska, narodowości mogą być X Y Z, tak trzeba powiedzieć. Tam mniej więcej widzę. Słońce jest. I później będziemy szli. Jak to wszystko nakręcę. Wtedy to ba-, mi poszło bardzo szybko. Dzisiaj to już tak nie będzie, bo to wszystko było powydzierane, powywalane, a dzisiaj jest to obecnie, chwila obecnie postawiane, czyli cmentarz. Mamy grudzień, to sądzę, że w lipcu, sierpień, nie, wrzesień około dwa dwudziestego trzeciego został już całkowicie wyremontowany. I teraz pewnie oni poszli na inne cmentarze. Proponuję, żeby się zabrali za cmentarze numer pięćdziesiąt, chyba dobrze mówię, Wysowa Zdrój. Tam powinni poprawić i przede wszystkim cmentarz sto cztery oczywiście. Wilczak chyba tak jakoś się nazywa. Tam to już jest katastro-, katastrofa, to trzeba powiedzieć jasno. Drogę powinni zrobić elegancką przez tory kolejowe, plus oczywiście i cmentarz wyremontować, bo tam lepiej nie mówić. Ja byłem we wrześniu, coś koło tego, druga połowa w tym roku, to tam, y, y, oczy-, y, warunki są katastrofalne. A ten jest idealny. Tu zresztą nie będę chwalił pani wójt. Y, na razie jest, y, pani Małgorzata Małuch, ponieważ dopiero wystawili ten cmentarz. Wyremontowali se-, y, się za austriackie pieniądze. To się dopiero będzie chwaliło lub ganiło kogoś, niekoniecznie panią wójt, która już odchodzi chyba. I jak już postoi z rok, czy tam ile lat i w jakim stanie będzie, a nie zaraz po remoncie, to oni skończyły, trawa, nie, trawa, przepraszam, nie zdążyła odrosnąć.
I teraz. I zobaczymy, ile mi zajdzie. Tu już chyba już nie będę gwiazdorzył, jak się to mówi. To nie mam zamiaru już tak, żeby w sensie mi nie skasowali konta. To już to na, konto na YouTubie będzie służyło do takich celów, e, gdzie się będzie gadało przez E O po szlachecku, niekoniecznie cmentarze, ale też inne materiały. Bo mam stro-, pa-, parę stronek, które będą, a jest jedna taka Klub Inteligencji Polskiej, co się już nie nadaje na YouTube'a wcale. Kolejne. Ale tutaj jeszcze raz można przejechać. Wieczne odpoczywanie racz im dać Panie, a światłość wiekuista niech świeci na wieki wieków. Amen. To da, na, mi się wydaje, że nawet będzie ponad tysiąc sto czterysta sześćdziesiąt osiem, jak dobrze pamiętam, z jednej strony, trzysta chyba sześćdziesiąt ileś. I jeszcze rosyjskie, no to będzie tak, tysiąc sto kilka. To dzisiaj to będziemy tak wspominać. Dobra, tu teraz przejdę tutaj i później pójdziemy na drugą stronę. Okolica tak wygląda z tej, tego. Tu są mniej więcej Gorlice, tu Sękowa, Ropica i tak dalej. czterdziestu siedmiu rosyjskich żołnierzy. Tu ilu? trzydziestu dziewięciu. Czyli jeżeli nie czytam, to znaczy, że rosyjska armia. Idziemy na tamtą stronę. Jesteśmy z powrotem i tu będzie pięćdziesięciu żołnierzy. Plus Gustloff Aleksander. Chyba rosyjskich żołnierzy pięćdziesiąt. Też krzyż. I tu pięćdziesięciu pięciu. Rosyjska armia. Może dobrze widać, nie wiem, bo ja tu pod słońce trudno mi cokolwiek powiedzieć. Dlatego z drugiej strony przyszedłem. To wszystko tak wygląda. Z tej strony wejście i z boku również. Będziemy szli teraz później rosyjska mogiła, żołnierze armii rosyjskiej. Dojdę do końca, później wyjdziemy. Wyjdę jeszcze raz, żeby to idealnie nakręcić. Austriacko-pruska, nie wiadomo kto. Jeszcze będzie trzy.
I ostatni. I tu wyjdziemy. Tu widać znicze. Tu krzyż, albo krzyż, później będziemy szli, bo tu nie będę oczywiście, pięknie mówiąc, y, już włączał pauzę. Tu droga do lasu. Tak to wygląda. Tam był, gdzie Państwo widzą płot. I oczywiście na końcu to był rozwalony, bo się zawalił. Teraz już łusek nie ma, wtedy były. A więc trzeba będzie wracać. Tu były drzewa, pięknie, ładnie wyglądało. Teraz już wszystko zostało wycięte. To z przodu, nie z tyłu. Bo dęby i tak dalej zostawili. To jedziemy dalej. Ten rząd był, teraz pójdzie ten. To też. Niektóre są podpisane. Możecie sobie Państwo zobaczyć. Bo ja nie będę tutaj, wszystko jest na czarno i tak dalej. Kolejny. I to teraz będą już kolejny. I, i to jest ostatnia. Schodzimy rząd niżej. To pójdę sobie tutaj, żeby już jednym ciągiem to pójść, wszystko nakręcić. Tu chyba pięćdziesiąt brankli ruskich, trzydzieści pięć chyba lat, und sześćdziesiąt sześć żołnierzy rosyjskich, ruskich żołnierzy. Ilu? dwadzieścia pięć, jeżeli dobrze widzę. Idziemy do góry. Tylko że tu jedna wada to jest błoto. Lepiej po błocie chodzić niż po trawie, zwłaszcza długiej na metr. Tak na niektórych cmentarzach było. Staszkówka i jeszcze parę. Nawet za granicą jeden. Po, y, oczywiście jak się nazywa, Becherow. Tylko że tamten był cmentarz parafialny, to oczywiście tam ci już sobie zrobili porządek. To teraz chyba już tak nie wygląda jak. I zapraszam na pozostałe cmentarze, które w przeszłości już stawiłem na mój kanał. Kolejny.
I oczywiście coś takiego. Później dojdziemy do zniczy. Parę jeszcze będzie. Tu już byłem. Czyli niżej będę. To już sobie pójdę. Dosyć mocny wiatr, oby zmiany pogody nie było. Ale tu już nie będę się musiał fatygować na ten cmentarz. I ostatnia mogiła. Czyli jeszcze mi jeden rząd zostanie tam. Oczywiście po mojej prawej stronie. Teraz idziemy w dół. Właśnie te, żeby nie, nie skakać, to oba wrzucę. To wszystko tak wygląda. To już byłem. To jeszcze pętna je, był całkowicie zarośnięty cmentarz, to co powiedzieć, ale chyba tam może już jest zrobione, gmina Sękowa zrobiła porządek, nie wiem, jedyny ten, a reszta to w miarę były. Ten sto cztery to nie znajduje się w razie czego w gminie Sękowa to, ale ogólnie mówię. I ostatni rząd po tej stronie i później całkowicie na prawo pójdę. No. I wieczne odpoczywanie raczy dać Panie, światłość wieki stanie w świecie na wieki wieków. Amen. Oni już swoje problemy życie zamknęli ponad sto lat temu. Wszystko się skończyło z chwilą, gdy musieli przed Pana Boga oblicze trafić. I ostatni krzyż. Teraz pójdziemy całkowicie na dół. I tu jest oczywiście, zaczynałem.
Będzie kilka rzędów, a później będziemy się zbierać. Jeszcze dokręcę Państwu oczywiście parę rzeczy niezwiązane z grobami. Kolejny krzyż taki, jeszcze będzie takie jeden trochę wyżej. A tu już byłem, no to a to już jest. I zostanie jeszcze jeden rząd. I tyle. I jeszcze jeden grób. I, ostato, i to będzie już będziemy powoli kończyć. Tyle. I ostatni krzyż ten. No, ale jest jeszcze kolejne są, ale to już, jak się to pięknie mówi, nakręcałem, więc tam już nie będę szedł. Wejdziemy na drogę. Nie będziemy po mogiłach chodzić. Oczywiście teraz widok, dwa, dwa wejścia są na cmentarz wojskowy numer osiemdziesiąt Sękowa. I tu oczywiście kwiatki chyba z, jeszcze z pierwszego listopada, czyli Dnia Wszystkich Świętych, znicze. Tędy wchodziłem, to tędy będę wychodził, to już nie będę oczywiście wyłączał, bo nie ma. Jeżeli na dwadzieścia kilka minut mi zeszło, bo to jest jeden z większych cmentarzy, to i oczywiście minuta i nic nie zrobię. Tu jest jedno, tu jest główne wejście, wyjście.
I to remontowali ten cmentarz, powiedzmy ile, pięć miesięcy, pół roku, około. Kiedy byłem, możecie sobie Państwo popatrzeć na cmen-, ten cmentarz numer osiemdziesiąt, wtedy będziecie wiedzieć, błoto jest takie, tu dookoła, tu już nie będę jechał, tu trzeba będzie zamknąć, bo już materiał uważam za zamknięty. To już się nie będę w błocie tarzał, bo tu nie ma sensu. A więc tu się trzeba będzie tym pięknym widokiem, w cudzysłowie, pożegnać. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Boże, zbaw i duszę, ich duszę. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo.